Historia początk, początków bombki to powstała w Niemczech. I od tego czasu, no już, już to ponad dwieście lat temu, od tego czasu przeszło to na cały świat i, i tak samo do Polski. Te bombki się dmucha z rurek szklanych. Taką rurkę się nagrzewa na palniku do temperatury siedemset pięćdziesiąt stopni, a potem się rozdmuchuje, wyciąga, dekoruje, wygina i tak dalej, i tak dalej. Następnie się srebrzy. To jest czystym srebrem, prawdziwym srebrem, przez azotan srebra, do tego katalizator troszeczkę, no, a na potem już się lakieruje. A następnie dziewczyny siadają przy stołach i sobie malują. To takich bombek, które my robimy, robimy na cały świat bombki, najwięcej do Ameryki, ale do Norwegii, do Szwecji tak samo dużo. I, i takich bombek dziewczyna dziennie ona może wymalować no, od, od siedmiu do dziesięciu sztuk przez osiem godzin. Takich bombek dmuchacz może wydmuchać dziennie no, nawet do pięciuset sztuk. No może przesadziłem, ale dwieście, trzysta w zależności od wielkości. Następnie taką bombkę się obcina, kapsluje, pakuje. No i w związku z tym to nie jest taka prosta praca. To dosyć skomplikowana i dosyć czasochłonna. Do jednej bombki musi podejść przynajmniej siedmiu ludzi, bo wydmuchać, wysrebrzyć, polakierować, później dekorować, obcinać, pakować, także to nie jest takie proste. No i, i dlatego e, u nas te bombki e, są, i do, e, są, są popularne na całym świecie, bo nikt takich bombek poza Polską nie robi. Robimy na przykład jajeczka Fabergé. To są naprawdę najpiękniejsze jajeczka na świecie. Car Mikołaj drugi zamawia takie jajeczka dla, swoją, dla swojej żony, którą bardzo kochał. A my takie jajeczka robimy. Robimy to do muzeów amerykańskich, one są bardzo wiernie odtworzone. Ale takich jajeczek dziewczyna dziennie może zrobić od trzech do czterech sztuk. Czyli jeszcze mniej, bo są jeszcze bardziej skomplikowane.
Na przykład Chińczycy, oni robią miliony tych bombeczek, tylko że to nie, nasz, nie, nasz, nie, nie nasza bajka. Bo oni, to, to oni, oni robią to na automatach i to jest, no przeważnie to są plastikowe, jak nawet są szklane, to to wszystko idzie tak czumbu, a naszą, bo, nasza bombka, każda z naszych bombek ma po prostu duszę, bo tam jest, tam wszyscy się napracowali przy tej bombce, a szczególnie te dziewczyny, które malują tą bombkę, to one naprawdę są i zdolne, i cierpliwe, i robią piękne rzeczy. U nas, jak żeśmy zaczęli, zaczęli te bombki robić już trzydzieści pięć lat temu, to żeśmy tylko, tutaj pracowało siedemdziesiąt ludzi. Teraz ja już jestem troszeczkę, tak mam swoje lata, w związku z tym dzieci przyjeżdżają i sami robią te bombki. One tutaj, tak jak mówiłem, to jest ważne, że one jak tutaj przyjeżdżają, to emocji jest tak dużo i radości jest tak dużo, dlatego że one robią prezenty. Te prezenty muszą sami wydmuchać, wydekorować, obcinać, kapslować. W zależności od czasu, kiedy to robią, to te prezenty mo- mogą być, różne mogą być. Jak Dzień Kobiet, to robią serduszka. Jak zajączek, to robią jajeczka. Jak Boże Narodzenie, to robią bombeczki. Ale poza tym to mamy tutaj różne, przeróżne kształtki, które pasują na każdą okazję. To są samochody, to są milonki, to są kotki, to są pieski, to są żabki, to są, no, no oczywiście serduszka, e, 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 te, no przeróżne, przeróżne, przeróżne. Mamy, mamy ponad tysiąc form i tutaj można sobie wybrać wszystko. Dlatego u nas nie tylko na święta Mikołaj rozdaje prezenty, tylko przez cały rok, bo Mikołaj prezenty, bo to jest konsulat Mikołaja, on prezenty rozdaje przez cały rok. A do tego na różne okazje można sobie zrobić różne bombki. Także przyjeżdżajcie do konsulatu Świętego Mikołaja, na pewno wam się spodoba i na pewno zrobicie śliczne prezenty, a ja was nauczę, jak się takie prezenty robi. Nauczę was, jak się wydmuchuje, dekoruje, obcina, kapsluje, pakuje, jak się robi na maszynie elfowej. Do tego jeszcze pójdziemy do Mikołaja, też dostaniecie prezenty, albo do zajączka. A muzeum pooglądacie. Mamy naprawdę najpiękniejsze bombeczki na świecie. Przyjeżdżajcie.